Witam. Tym razem będzie taki plakacik, a raczej plakat, preparaty i akcesoria akwarystyczne. Więc zobaczymy sobie, co się znajduje na takim plakacie. Jak widzicie, w plakacie można znaleźć różne opisy różnych preparatów akwarystycznych oraz pokarmu dla rybek, jak i akcesoriów, które są potrzebne do tego, by w dobrej kondycji utrzymać nasze akwaria domowe. Jak widzicie, to jest taki plakat, który można sobie powiesić na ścianie i pomoże nam to w utrzymaniu porządku. Można to rzec, nazwijmy to w utrzymaniu porządku w naszej jakby apteczce akwarystycznej, ponieważ wiadomo, że ryby oraz rośliny oraz woda kiedyś ma jakiś problem. Więc ryby kiedy mają problem zdrowotny, rośliny mają też kiedyś problem zdrowotny. Więc trzeba wiedzieć, co zastosować, by te ryby wyleczyć oraz co zastosować, żeby móc mieć, żeby doprowadzić rośliny do ich stanu zdrowia. Więc na podstawie tego, co patrzymy, co wie, jeżeli wiemy, co dolega danej rybie albo co dolega danej roślinie w naszym akwarium, to możemy zastosować odpowiedni preparat. Ale do tego musimy najpierw sobie porównać, jaki problem jest z rośliną i jaki problem jest z rybą. Możemy też się wspomóc tym, że robimy zdjęcia naszych ryb, naszych roślin. Idziemy do jakiegoś specjalisty, który nam w tym pomoże. Czasem może pomóc to nam sprzedawca w sklepie akwarystycznym, a czasem możemy się wspomóc właśnie takimi ewentualnymi poradnikami. Jak na przykład szukając danego, doszukując się na podstawie tego, co widzimy w książkach i co widzimy w plakatach. No. I wtedy z pomocą tego ewentualnie pomagamy sobie w tym, co możemy odpowiedniego kupić. Jak widzicie, taki plakat nam może posłużyć za pomocnik. Na tyle. Życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo.